Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu zagramy sobie w Team Fortress dwa. No i co, nie przedłużając, przechodzimy do gry. Także okej, witajcie w gierce. Eee, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mapę Dynamite, Dynamit po polsku. Także co, wyszukuję sobie meczyk i widzimy się na, na dynamicie. Tak jest. Także okej, mapa Dynamit, przepychanka społeczności. Kurde, ja już nie pamiętam, co to był ten dynamit. A, przepychanka, o nie, to jest ten wózek obsrany. No, to jest ten wózek chyba. A mówię, coś mi, coś mi mówi ta mapa. Tak, to jest ta mapa. E, generalnie to jeśli chodzi o prześwietny puklerz, to on o pięć procent jest lepszy. E, siedemdziesiąt zadawanych obrażeń uderzeniem szarżą plus pięćdziesiąt tempa odnowienia. A tutaj jest... A, dobra. No jest, spróbujmy zagrać sobie tym puklerzem. O, ma style jakieś, kurde, klasyczny. Kolec. O. Strzała. Wow, <laughs> fajne. Kolec i strzała. Ej, chyba kolcem i strzałą bym sobie zagrał. Zobaczmy, jak to wygląda. Aha, nie zobaczymy, bo on chowa. A nie. Widać. Fajny. Także ja kiedyś ten puklerz już miałem, miałem. O Jezus, zapomniałem, że nie można tym sterować podczas szarży. A jestem przyzwyczajony do sterburty, bo tym można sterować. Dobra, musimy to przejąć. Nice. pięć punktów. Nice. Aha, zapomniałem, trzeba w tym stać, żeby to się napełniało. Czy tu jest spy? Nie. Kurde, o co się tak blokuje? O, dynią go rozwaliłem. A właśnie, jeśli chodzi o punkty, to jest tak, zbierz z, y, zbierz zaklę, zaklęcie wzmacniające, czyli te buty chyba, jak dobrze pamiętam, tam były jakieś. Zabij dyniową bombą na mapie. Da, dynamit, okej. Dobra, nie chcę tego przejmować na razie.
Ej, ping coś tutaj, kurde, nie działa tak jak powinien. O, gargulec! I to tu. Jak się tam dostać? No właśnie to chciałem zrobić. Aj. Nie, musiałbym iść tam na górę. To pójdę tam na górę na szybko. Mam nadzieję, że zdążę. Huh. Nice. Dobra. E, dwadzieścia sześć punktów. Także widzimy się w następnym meczu. Dobra, także jeżeli chodzi o ten puklerz, on jest zajebisty, ale sobie pogram z Sterburtą, ponieważ nie ogarniam aż tak puklerza, a kiedyś się nauczę tym grać, bo w zasadzie to jest tak samo praktycznie jak zwykłą szarżą, też się da delikatnie coś tam sterować, ale to delikatnie, a szarżą możemy robić nawet kurde trzysta sześćdziesiąt. E, sterburtą w sensie. Nice. Nice. Ta mapa jest taka mała? Myślałem, że ona jest większa. Jestem sam na spawnie, lol. Pójdzie stąd czy nie? Bak siekierę wezmę, ło kurde. Albo sterburtę. Łe. Chciał mnie uwalić tym. Coś do leczenia? Please help me. Hmm. Kurde, rozwaliłem dynię. O Jezus. Ty kurde, bo wygrają. No i spadłem. Nikt nie pomoże nawet.
Co to? Aha, dobra, przejęliśmy ten punkt, ale niestety umarłem, więc nie dostanę raczej punkta za to. Szkoda. E, ale to... A, dostałem za coś jednak. Oj, kurde, nie zauważyłem go, wytyfy. Chciałem tam te buty podnieść. Łej, ale to wydupca. Nieźle. Potrzebuję ammo. O. czterdzieści dwa punkty mamy już, więc szybko pójdzie. Możliwe, że, możliwe, że szybko pójdzie ta mapa. Mam taką trochę nadzieję. Pff, odbiła się jego ku-, moja kula się odbiła od niego i mnie walnęła. Także zagramy sobie jeszcze chwilę Demomanem. Tak do pięćdziesięciu punktów myślę. Później bym się zmienił na Soldiera, bo chciałbym spróbować sobie pograć na przykład celnym strzałem. Nice. Po pięć punktów. O, gargulec. Ciekawe gdzie jest. W tym samym miejscu? Nie. Nice. O, tu jest. Nice. sześćdziesiąt... Uwaga, sześćdziesiąt pięć punktów już mam. A, no tak, zapomniałem, że tu katapulty są w ogóle takie. Za to... Za te za zaklęte buty są trzy punkty, okej.
Nice. Nice. Kurde. Nie no, sam, sam się jeszcze z własną butą. Własną butą, co? Własną kulą rozwaliłem. Dobra, mamy siedemdziesiąt dziewięć punktów. Dobra. Kurde, wystraszył mnie. Nice. Nice. dziewięćdziesiąt jeden punktów. A, ten czas się nalicza dopiero wtedy, kiedy nasz wózek właśnie tam jest, przy spawnie kogoś. Przypadkiem, nie chciałem. dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurde, no nie zebrałem tych punktów. Ja prynstole. Ale dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Ty, to jest bardzo szybki meczyk, bo to jest jeszcze szybszy meczyk niż Monster Bash rok temu. Czy nawet parę lat temu. E, a generalnie w tamtym roku, jeśli chodzi o mapę Dynamit. Jeśli chodzi o mapę Dynamit w tamtym roku. Aha. No to w, w tamtym roku to nam zajęło jakieś półtorej godziny prawie. Na pewno była godzina nagrywania. A teraz tu z czternasta minuta, w sumie w zasadzie to około trzynastej minuty to już miałem e, gotowe do zwrotu. Także ciekawie, więc co? E, widzimy się na końcu meczu. Także okej, przegraliśmy, więc mogę sobie zwrócić już kontrakt, tylko zapomniałem, że nie można podczas drwiny. Także okej, zwracam sobie już kontrakt. E, piętnaście, piętnasta minuta właśnie wybiła nagrywania, także zrobimy sobie jeszcze jedną mapę. Dobra, także można już sobie wyjść stąd i co to jest? Devilcross, okej, także otwórzmy paczkę. Także okej. Zobaczmy, co dropnie.
O kurde, na ramię... Czekaj, na ramienniki zapomnianego króla. Eee, mamy tak, zapomniany król, nieznająca spoczynku głowa zapomnianego króla i naramienniki... Okej, czyli to są tylko dwie rzeczy do tego. Spoko. No i strona Księgi Zaklęć. A to jest na kogo? Demoman, tak jak myślałem. Kurde, ale dojebane. Co jest? No i mamy też stronę Księgi Zaklęć, także dziesięć, czternaście, czternaście, dziewięć. Zobaczmy, co tutaj nam się pojawi. Audery. Okej. Dobra. Także co? Ja tutaj sobie aktywuję kontrakt na Devilcross oraz wyszukam sobie tą mapę, a my widzimy się na miejscu. Także okej, nie zdążyłem nawet rozprostować pleców, a już się mapka wczytała, także super. O! <clears throat> Bolące plecy gaming, ale to nie jest teraz ważne. Devilcross, czyli... O Jezus, jak się to nazywało? <laughs> Nawet nie pamiętam. Wiem, co to jest za mapa. Coś na S chyba. Tak. No, e, chciałem zobaczyć ogólnie, bo tutaj się różni. Tak, jest to po prostu torba z hajsem. I to takim nadpalonym. Ciekawe. A chyba się Speedgro, Speedcross nazywało. Nie pamiętam. Już tak dokładniej. Nie pamiętam już tak dokładnie, jak się ta mapa nazywała. Chyba Speedcross faktycznie. Ale... Właśnie, jeszcze na tym moście nie byłem, kurde. Także okej, zagramy sobie Pyrosem. Aha, tam był inny Pyros. Nie, to był Spy. No, także będzie to <laughs> mocny mecz. O, podniosłem tą paczkę. Właśnie, jakie są tutaj e, zadania dodatkowe? Zbierz halloweenową dynię i wygraj rundę na mapie Devilcross. Okej. Aha, no tak. Nice. E, wyjdźmy w końcu na ten most. Kurde, ale ładna mapa.
Nie mogłem wystrzelić flary w ogóle, wytyfy. Nice. Ale on jeszcze żyje! Ten gościu. Kurde. Potrzebuję ammo. Eee, kanały też nieźle wyglądają, tak szczerze mówiąc. Raczej nie wykradnę im walizy. Ale można spróbować. Niepotrzebnie, znaczy miałem to inaczej rzucić. A nic tu nie widać. Nice. Nice. Dobra, także zagramy sobie urynalnym spuszczatorem. <laughs> Ej, chyba tak nazwę tą snajperkę. Urynalny spuszczator. Fajnie brzmi, ale nie wiem, czy mam jeszcze etykiety z nazwą. Chyba ta. Najlepsze jest to, że nie w niego celowałem. Tylko w Demomana. Od kiedy tu pociąg jeździ? Aha, dobra, no. Na oryginalnej nie jeździ tutaj <laughs> pociąg, ale okej. No, całkiem niezłe dział, y, działko. Zaklęcie. Oj! Nice. Aj, bo nie widziałem nic praktycznie. Nice. dwadzieścia osiem punktów. O, ale go przygwoździł. O, gargulec. Ciekawe gdzie. O, jest. O nie! Nie! Wygraliśmy, a chciałem gargulca zebrać, a przez to się nie zrespię, kurde, bo te meteoryty mają zasięg pięćset kilometrów na pięćset kilometrów. Noż kurde! Przypomniałem sobie, jak oryginalna mapa się nazywa. Double Cross, a to jest Devil Cross. Tak. Super. Aj! Kurde, opona. Hm. Nice. O. Mogłem go dynią wysadzić, ale nie ma tutaj takiego zadanka, więc w sumie i tak by mi to dało jeden punkt chyba. Mm.
Dobra, mamy pięćdziesiąt cztery punkty. Przez łogiń mało co widzę, ale też da się ugrać. Aha! O, i dostałem gorące rękawice uciekiniera, nice. I ciekawe, czy te zaklęcie, ten, co daje na chwilę ubercharge'a i leczy, czy może... Czy może wrogiego spaja też uleczyć? Nie wiem. Ale śmiesznie by było, jeśli tak. Gargulec się pojawił. O, jest na dole. I to nawet po tej stronie, po której jestem. Nice. Mamy siedemdziesiąt cztery punkty. No! O. No. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Hi, hi, huchach. A, to był nasz spy. O ty kurde! Oj, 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 oj. Dobra. Nice. Nice.
Aj, kurde, ale jest coraz bliżej, żeby tamte działko ubić. No i ogólnie jak teraz zauważyłem, mamy już dziewięćdziesiąt trzy punkty, to jeszcze tylko siedem killi i jesteśmy w domku. Nice. Ale niestety nie zabiło to nikogo. Wow! Kurde. O, nice. Nie! O, gargulec. Jest tutaj akurat. Także okej, mamy już gotowy do zwrotu. Przy okazji kilka killów. Mogę zasejwować to zaklęcie na tam. Niech już zniknie ten monokulus. Dupa. <laughs> Dobra, w każdym bądź razie mamy już yy, gotowy do zwrotu. czterdzieści pięć minut nagrywania, także co? Widzimy się pod koniec meczu. Wow, w końcu. Dobra, także możemy sobie przesłać już ten kontrakt. Nie wiem, ile to trwało. Z jakieś prawie, prawie godzinę co najmniej. Jak się nie mylę. Na pewno około czterdziestu minut, także wychodzę już sobie z tego meczyku, bo ten meczyk był naprawdę męczący. Także co, otwórzmy sobie paczkę. Także okej, otwieramy i zobaczymy, co ciekawego dropnie. O kurde, nie zna... Mm, czekaj. Nieznająca spoczynku głowa zapomnianego króla. Ej, to jest do tego! Ty, to mamy już cały set. Kurde tej. I tutaj dajmy to. Niech będzie taki zombiak. Kurde, fajnie to wygląda. No. Chyba tak sobie teraz pogramy, tak myślę. Także co, zostało nam w sumie pięć mapek, czterdzieści siedem minut nagrywania, także w następnym odcinku zajmiemy się tymi mapkami, także to byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie ustawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.